Cześć, siemanko. Awaria w prasie, poszło to łożysko. Już jest wymienione. Kupione drugie i tutaj się okazało, że też jest luz. Zaraz tu też wymienimy łożysko. Chciałbym wam pokazać, jak są zrobione piasty w prasie, w Claasie wariancie. Zobaczcie, piasta jest nacięta. Nacięta. Tu wchodzi na klin i to wchodzi na to. To się, tak, przepraszam, tak wchodzi na to. O. Tak wchodzi na to. To ściągamy najpierw ściągaczem, a potem to. Nie ma problemu, żeby zeszło z klina, bo to jest nacięte. I zębatkę jak dociągamy śrubami, to to się ściska. Jest taki stożek. I nie ma problemu, że po prostu nie chce coś zejść z klina, trzeba grzać, prać, nie wiadomo co. Nawet jeżeli by się coś zacisło, to wystarczy tutaj tylko puknąć przecinakiem, żeby to się rozeszło, ale no nie ma problemu, żeby zeszły takie piastki. I chciałbym tylko wam pokazać, jak firma CLAAS pomyślała i zrobiła bardzo to pomysłowo i naprawdę ściąganie tego nie robi żadnego problemu. Także jak chce firma, to pomyśli. Trzymajcie się, cześć.